Powiedz mi tak, bo teraz toczy się sprawa, dzieci zostają przesłuchane. Twoja córka próbowała, nazwijmy to po imieniu, próbowała popełnić samobójstwo. Powiedz mi, co na to kuratorzy?
Z kuratorzy. Kurator w zasadzie na ten temat z dziećmi nie rozmawiali. To, że dziecko próbowało popełnić samobójstwo, bo wszyscy to nazywają incydentem, że połknęło więcej tabletek niż powinno, to są tabletki hormonalne, ma problemy z okresem. I to, że to była próba samobójcza, dowiedziałem się, bo chodzę z dziećmi w zasadzie na terapię, na sesje rodzinne, psycholog, psychiatra i to się dowiedziałem od nich, że to była próba samobójcza i to po prostu no, to są złe emocje, które wyszły z dziecka w pewnym momencie i trzeba robić wszystko, żeby te emocje od niego oddalić, tak? Kurator nie wie o próbie samobójczej. Miałem sprawę 29 grudnia o odwołanie właśnie kuratora pełniącego, jak to się mówi, kurator kolizyjny, któremu dopiero w sądzie powiedziałem, co tak naprawdę miało miejsce 13 stycznia. Odwiozłem dzieci, może powiem, o co chodzi. Odwiozłem dzieci po kontaktach o godzinie 19:25. Matki nie było, jeszcze matka dojechała po 5 minutach. Zostawiłem dzieci i po 10 minutach zadzwonił do mnie zapłakany syn, że córka łyka tabletki, mama krzyczy, no ogólnie no sam płacz w telefonie. Wróciłem się szybko, jednocześnie dzwoniąc na policję w Skoczowie, gdzie dzieci mają założoną niebieską kartę. Wyjaśniłem szybko sytuację, udałem się do miejsca zamieszkania dzieci. Tam otworzyła matka, no nie powiem, jak mnie potraktowała. No ja czekałem na przyjazd policji. Co mnie bulwersuje w tym wszystkim, że 12 grudnia przez adwokata zostało wysłane zażalenie na po prostu uchylenie zabezpieczenia, tak? Nie wiem, jak to się formalnie to chodzi o...
Mhm.
Od sprawy karnej poszła sprawa opiekuńcza i tam jest, w zasadzie tam się toczy sprawa o zmianę wyroku rozwodowego w drugim punkcie, czyli o przejęcie opieki oraz zabezpieczenie dzieci ze względu na prowadzoną sprawę karną.
Inaczej, co na to prokuratura?
Prokuratura? Nie wiem co prokuratura. Ja miałem ostatnią sprawę opiekuńczą 14 stycznia, w czwartek zeszły. I tam dopiero sędzi powiedziałem, że moje dziecko jest po próbie samobójczej. Od sędzi usłyszałem tylko tyle, że jak ktoś się targa na życie, należy zamknąć go w zakładzie zamkniętym. No stwierdziłem, że córka ma 12 lat i robię wszystko po prostu w ciągu miesiąca, bo też jest u nas problem w kraju. Jeśli ja bym poszedł normalnie przez lekarza i chciał dziecko zapisać do psychologa, no to termin mi dali na marzec, więc poszedłem prywatnie, bo tylko taka jest u nas możliwość w kraju. Płacę za te wszystkie sesje. Staram się od dziecka rozmawiać z nim jakoś to po prostu, nie mówić mu wprost, co się wydarzyło, tak? Tylko po prostu no, szukać tych, tak jak z psychologiem jestem w kontakcie cały czas, szukać tych emocji złych, które, co doprowadza dziecko do takiego ruchu.
Sędzia po prostu na tej rozprawie 14 zaczęła nam odrzucać wszystkie wnioski o zabezpieczenie. Staramy się o słuchanie. Dzieci były słuchane do sprawy karnej o znęcanie się psychiczne i fizyczne nad dziećmi przez matkę w lipcu, już 16 lipca. I do tej pory sąd, już były 3 posiedzenia na sprawie opiekuńczej. Nie chce po prostu tych słuchań dzieci sobie dołączyć do tych akt. No co jest oczywiste, że sprawa opiekuńcza jest odpryskiem sprawy karnej. Skoro dzieci były słuchane do sprawy karnej, gdzie tam było po prostu sprawa karna dotyczy sprawowania opieki nad dziećmi, więc do sprawy opiekuńczej oczywiste jest, żeby to wziąć, bo to też dotyczy opieki nad dziećmi, nie sprawy karnej matki, tylko sprawa karna dotyczy konkretnie znęcania się nad dziećmi, psychicznego, fizycznego.
No tak, bo panuje nieład, dzieci, z tego co pokazywałeś, dzieci chodzą w potarganych ciuchach, już nie mówiąc o pleśni, czy kurator tego nie widzi.
To znaczy ja to chciałem jeszcze dokończyć tylko tyle, że sędzia po tej rozprawie 14, no jak się spytała, o co chodzi, to w sumie stwierdziliśmy, że nie trzeba wzywać tych wszystkich świadków, wystarczy porozmawiać z dziećmi. Z dziećmi sąd rozmawiał 16 lipca, był psycholog, było nagrywane, wszystko było w porządku. Pani sędzia w czwartek powiedziała, że to posłucha dzieci w piątek. Matka stanęła, stwierdziła, że nie dostanie urlopu. Powiedziała, że nie ma problemu, że przyjadę z dziećmi. Ja biorę, bo brałem dzieci, mam kontakt każdy wtorek, czwartek po szkole do 19, że wezmę dzieci w czwartek i zjemy, pouczymy się, będziemy mieli więcej czasu, to Dominice więcej wytłumaczę, ma straszne problemy w szkole, jeśli chodzi o matematykę. Jestem w stanie jej pomóc, niestety ze względu na ograniczoną ilość czasu, no czasem dzieci są u mnie i dzwonią, proszą mamę, żeby mogły zostać jeszcze pół godziny, dłużej godzinę, że tata coś wytłumaczy, że jak idzie do pracy w sobotę czy w niedzielę, żeby tata mógł po niej przyjechać, że nie tylko, że będziemy się bawić coś, tylko że zjedzą do porządku i coś jeszcze nauczę, tak? Więc teraz już kończąc, sędzia stwierdziła, nie, ja tylko chcę jeszcze o tym słuchaniu.
Kończąc to...
Sędzia chciała, zawołała sobie dzieci na piątek, stwierdziła jeszcze na wokandzie, na sali, że ja mam wyrok i jestem ograniczony, ja muszę dzieci w czwartek przywieźć do mamy i mama przyjedzie z dziećmi w piątek rano na godzinę 8 do sądu. Ja w piątek, no pouczony przede wszystkim, no to są moje dzieci, to dla równowagi, no pojawiłem się też w tym sądzie, tak? Dzieci miały telefon wyłączony w czwartek, żeby już tata nie miał kontaktu z dziećmi. Mama tylko powiedziała dzieciom, że muszą się wyciszyć przed tym wszystkim. Więc ja się pojawiłem w sądzie. Kiedy sędzia wyszła z swojego pokoju, mnie zobaczyła, zapytała się tylko, czy ja przyjechałem dzieci nastawiać. Powiedziałem, że nie, że jestem tutaj dla równowagi i spytałem się po prostu pani sędzi, czy ma psychologa i monitoring włączony. Powiedziała, że nie ma psychologa, że jak dziecko ma coś do nagrywania, to mogę jej dać. Pokazałem pani sędzi, w zasadzie dyktafon chciałem wręczyć córce, sędzia powiedziała, że absolutnie nie mogę, jak sobie życzę, to włączę nagrywanie. Sędzia rozmawia z dziećmi, oczywiście matka przy pani sędzi, to też jest <laughs> straszy, że wezwie policję, że sobie nie życzy, żebym ja z dziećmi rozmawiał, sędzia ją poucza, że może usiąść koło nas i słuchać to, co rozmawiamy po prostu. I tyle. Dzieci po słuchaniu zostały, no mimo tego, że chciały jechać ze mną, że po prostu powiedziałem, że ich z tego Cieszyna do Skoczowa odwiozę, no matka zabroniła, pozbierała dzieci.
Ja po wszystkim udałem się do pokoju pani sędzi, spytać po prostu, no co dalej w tej sprawie, tak? Co dalej? No skoro już ma te słuchania dzieci, nie chciała sobie wziąć, sąd już raz tą czynność wykonywał w lipcu, nie chciała sobie tego ściągnąć do tych akt, słuchała dzieci jeszcze raz, co dalej? Więc sędzia oczywiście zasłoniła się tym, że nie może być stronnicza ze mną w ogóle rozmawiać. No, powiedziałem jej, że tak jak rodzic rodzica, pytam się jej, co mam zrobić, jeśli dzieci w niedzielę powiedzą mi, że nie chcą znowu wracać do mamy. Sędzia tylko poprosiła kolegę, żeby mnie wyprosił stamtąd, bo nie potrafię wyjść. No, przeprosiłem, do widzenia, no stałem w drzwiach. Chciałem powiedzieć, że nie wszedłem nawet do pokoju, stałem przy otwartych drzwiach, co widzieli ludzie będący na korytarzu, tak?
Wiesz, to jest...
Sędzia powiedziała tylko tyle, że to tak jak nam mówiła, że 3 miesiące po te wszystkie nasze... Myśmy składali wnioski w grudniu, 12 i 16 uzupełniający o zażalenie, o odrzucenie tego naszych tych zabezpieczenia, gdzie było w grudniu jeszcze zawarte pismo o wyciągnięcie notatki z 13 grudnia, gdzie dziecko się truło tymi tabletkami i wezwanie funkcjonariuszy, którzy zastali mieszkanie w stanie takim, jak zastali, gdzie dzieci nie miała matki od piątku. 3 dni była matka bez dzieci w domu i po prostu wezwać policjantów na okoliczność tego, w jakim stanie jest mieszkanie, gdzie matka po prostu dzieci dostała 15 minut wcześniej. Czyli była całe 3 dni sama w domu. Sąd zwraca się do policji w Skoczowie, do komisariatu o notatkę, ale sąd dostał to 12 grudnia, zwraca się na policję w styczniu, to było 8 czy 12, bo tam jest teraz monitoring, na to mamy, mój adwokat ma wszystko, także tam wszystkie wnioski, co jest, to oprócz protokołów jest dostępne elektronicznie. No i dzwonię na policję, no i oczywiście potwierdzają mi, za późno sąd się zgłosił, nic nie dojdzie, tak? I w zasadzie notatka żadna nie doszła do sądu na tego 14, no bo niemożliwe, żeby w przeciągu 2 dni doszło coś, tak? Ja w żaden sposób tego nie dostanę, no sąd tego nie wziął pod uwagę. Jedynie co mogę powiedzieć, to byłem jeszcze w poniedziałek wykonać kserokopię kart sprawy, protokołu w zasadzie. No i co mnie bardzo po prostu zbulwersowało, natknąłem się tam na zeznania, po prostu słuchanie dzieci przez sędzię. Sędzia słucha dzieci bez psychologa. Wcześniej ja też rozmawiałem, to mogą potwierdzić niektórzy ludzie, jak z dziećmi rozmawiałem, zanim jeszcze widziałem karty w poniedziałek, jak z dziećmi rozmawiałem piątek, sobota, niedziela były ze mną, gdzie Dominika mi powiedziała, sędzia wprost jej zadawała pytanie, czy przeszkadzało 12-letniej mojej córce. Sędzia zadaje pytanie, czy przeszkadzałoby ci to, gdybyś mieszkała z tatą sama bez swojego brata? 9 lat ma jej brat. Więc pytanie sędzi wprost do dziecka, gdzie ja po prostu, no tak jak mówiłem, staram się pewne rzeczy, człowiek rozmawia, stara się chronić dzieci, rozmawia z nimi długo, żeby pewne rzeczy nie pokazać im wprost, jakoś dotrzeć do dziecka. Robi to psycholog po sesjach, jestem w kontakcie stałym, ciężko jest dotrzeć do tego dziecka. Chciałem jeszcze zaznaczyć, że psycholog z psychiatrą po 4 sesjach spytaliśmy, czy jest jakiś kruczek prawny, żeby dzieci wziąć od matki, ponieważ tam no nie czują się bezpieczne, nie mają tam jakichś warunków normalnej egzystencji, ten stan będzie się po prostu tylko pogłębiać. No.